Planeta Ziemia to niezwykłe miejsce, gdzie uczymy się zarządzać energiami i żyć w materialnym ciele. Ona kocha nas i obdarza nieskończonym pięknem, kwiatami i drzewami, morzami i oceanami, jeziorami, tęczami i delikatnym szelestem wiatru. Wszystko to odbija się w każdym z nas. Nie trzeba walczyć o zasoby na zewnątrz. Wszystko, czego naprawdę potrzebujemy, jest już w nas. Energia, miłość, twórczość, mądrość. Jesteśmy tutaj, aby odkryć te skarby w sobie, nauczyć się je wykorzystywać i dzielić się nimi z całym światem. Każda chwila na Ziemi jest lekcją harmonii, radości i wdzięczności. Kiedy to uświadamiamy sobie, życie wypełnia się światłem, ciepłem i miłością. Wszystko wokół jest połączone. My, natura, energia Wszechświata. I w tym uświadamianiu odkrywa się największa tajemnica Ziemi. Miłość, która żyje w nas i prowadzi do pokoju oraz harmonii. Dziękuję Ci, Ziemio, za Twoje piękno, za Twoje dary i za to, że możemy tu żyć, ucząc się rozumieć siebie i wszystko wokół.